Pociąg InterCity Daszyński ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Warszawa Gdańska, planowy przyjazd o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem, przyjedzie z opóźnieniem około siedem minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Opóźniony pociąg InterCity Daszyński ze stacji Bielsko-Biała Główna do stacji Warszawa Gdańska przez stację Żyrardów planowy przyjazd o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem wjedzie na tor drugi przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony osiemnaście, siedemnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
dwadzieścia sześć. Barowy nawet, puchar.